Mamy to, moi drodzy, 3 lata kanału. Pozwólcie, że zdmuchnę sobie świeczkę. Czyli jak co roku zrobimy sobie mały shop tour, podsumujemy sobie ten rok, oprowadzę Was po warsztacie, co się zmieniło przez ten czas. Ale przede wszystkim to Wam chciałem podziękować, to dla Was to nagrywam. Dziękuję za te tysiące komentarzy, jak możecie zobaczyć, nadal staram się na każdy komentarz odpowiedzieć. Oczywiście na YouTubie, na innych platformach jest tego znacznie mniej, bo te komentarze nie są tak fajnie posegregowane, na YouTubie jest to najwygodniej robić. Dziękuję za te wszystkie pozytywne, za te wszystkie negatywne, bo to daje mi też do myślenia, wiecie, to tak nie jest to, że się ode mnie odbija. Czasem są komentarze, które się ode mnie odbijają, ale są też takie konstruktywne, które naprawdę dają mi troszeczkę do myślenia. Zrobiłem sobie podsumowanie na wszystkich platformach, tak jak publikuję, czyli na Facebooku, Instagramie, YouTubie oraz TikToku. To przez ten rok, nie kalendarzowy, tylko rok, tak jak ja liczę, czyli od tego 6 grudnia, który jest taką moją datą, gdzie wypuściłem właśnie pierwszy film na kanale, udało mi się uzyskać 68 milionów wyświetleń. Myślę, że jest fajna liczba, wiadomo, fajnie by było, jak było więcej, ale cieszę się z tego, co jest, jestem naprawdę zadowolony, że chcecie mnie oglądać, naprawdę, bo ja sam siebie nie oglądam, ja zmontuję tego shorta na przykład, czy film i ja tego więcej nie oglądam. Więc podziwiam Was, że Wy jesteście to w stanie zrobić. Wiem, że w tym roku było niewiele filmów projektowych, ale to właśnie przez to, że buduje się, tak? Buduje się. Wziąłem się za ocieplenie, zeszło się z tym naprawdę bardzo długo, dłużej niż myślałem. Myślałem, że 2-3 miesiące to ogarnę. Okazało się, że pół roku to tak lekko. Jeszcze zostało mi do zaciągnięcia kawałek drugą warstwą kleju. Kleje kupione, ale po prostu zrobiło się już zimno. Zrobię to na wiosnę, już nie będę teraz kombinował. Zostało mi jeszcze w tym roku skończyć ocieplenie strychu. Tam jeszcze potrzebuję około 2 dni, ale plan na budowę, jeżeli chodzi o domu, na ten rok zrealizowany, czyli ociepliłem go, mam skończoną kotłownię, mam zamontowany piec, grzeje tutaj, więc już jest naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o liczbę filmów, to nie liczyłem tego. No, starałem się publikować dzień w dzień shorta, wiadomo, to się nie udało. Czasami te shorty były lepsze, czasami były gorsze, ale co zauważyłem, to już jest pewnego rodzaju taka, wiecie, rozpoznawalność typu, że ktoś mnie w sklepie poznał, ktoś mnie w przedszkolu poznał, na budowach, tak jak jeżdżę z pracy również, więc coś już tam zaczynam istnieć, tak powiem, wiecie. I to jest fajne uczucie, jak ktoś podchodzi, zbija piątkę, 8, a siema, czy to ty, tak, to ja. Naprawdę fajne uczucie. Śmiało możecie podchodzić, nie krępować się, zawsze chętnie parę słów zamienię. Co mogę dodać tak od siebie, to zauważyłem, że już naprawdę coraz lepiej radzę sobie przed kamerą. Już coraz łatwiej mi jest to robić, tak? Początki, wiadomo, pierwszy film jak zobaczycie, czy drugi, no to widać było, że to wszystko byłem spięty. Teraz znacznie lepiej już mi to wychodzi, więc naprawdę jestem zadowolony z postępów i progresu, jaki tutaj osiągnąłem dzięki Wam tak naprawdę. Więc tak jak mogliście zauważyć, projektów nie było za dużo, tam wiecie, plac zabaw dla dziecka, już dziecko zdążyło sobie rękę złamać, zagojona, zapomniane, wszystko to już było. Jestem też bardzo zadowolony z serii, jaką sobie wymyśliłem, czyli Poznaj Twórcę.
Fajny odbiór ma ta seria, podobają Wam się osoby, do których jadę. Fajnie się to wszystko czyta w komentarzach. Ale przede wszystkim, co mi się podoba, to, że mam naprawdę bardzo długą listę osób do odwiedzenia. Naprawdę założyłem sobie jeden taki film na miesiąc i myślę, że spokojnie mam teraz na 2 lata do przodu. Zobaczymy, jak to będzie szło, tak? Spokojnie mam na 2 lata do przodu osób do odwiedzenia, bo jest naprawdę tylu twórców chętnych i każdy z pełną sympatią tutaj pisze, żebym wpadł, porozmawiał. Wiecie, ja na razie nie robię jeszcze zleceń, tak? Więc ja nie zarabiam na tym, ale to i tak nawet jak będę już na tym zarabiał, to rynek jest tak wielki, że spokojnie wszyscy się pomieszczą i naprawdę chcę Wam pokazywać różne gałęzie tego stolarstwa. Ja do tej pory myślałem, że to wiecie, jest takie proste, że jeden robi kuchnię, drugi robi schody, stoły i tak naprawdę koniec, ale się okazuje, że wow, naprawdę ile rzeczy można robić z drewna. Więc to jest naprawdę super. Kolejne wizyty już mam poumawiane, więc będę sukcesywnie po prostu jakieś te filmy wrzucał. Jeżeli chodzi o przyszły rok, to prawdopodobnie też będzie taki uboższy w projekty, bo tak jak mówię, budowa, planuję porobić gładzie, podłogi, to jest mój taki, i łazienki, to jest mój taki cel na przyszły rok, żeby to zrobić, ale jak już to będę miał gotowe, to mam do umeblowania cały dom. W pokojach dzieci szafy, łóżka, biurka, u siebie łóżko, komoda, co tam jeszcze, fotel nawet będę robił, mam taki zamiar, żeby zrobić jakiś fotel. Garderoba cała, jedna, druga, trzecia. No naprawdę, tych mebli do zrobienia mam masę, tylko po prostu wiecie, wszystko potrzebuje swojego czasu, żebym doszedł do tego momentu, kiedy mogę te meble zacząć robić. Oprowadzę Was teraz po warsztacie, zobaczymy, co się zmieniło. Tak jak patrzyłem rok temu, to miałem gołe ściany, pomalowane już na niebiesko i kończyłem robić ten stolik. Więc myślę, że przez ten czas naprawdę troszeczkę się zmieniło. Polecimy dookoła i zobaczymy, co tutaj wstawiłem, jak to zagraciłem. Zacznijmy może od tego, co mam nad głową. Na dwóch ścianach powiesiłem sobie takie normalne wieszaki magazynowe. To bardzo fajną ma wytrzymałość, nośność, tylko oczywiście trzeba użyć dobrych kołków, tak jak ja tutaj mam. Tutaj to jest akurat całe nadproże betonowe, więc tutaj każdy kołek trzyma, ale tutaj był gazobeton, więc po prostu użyłem dobrych kołków, żebym nie miał obawy stać pod tym. I naprawdę fajne miejsce do przechowywania materiału. No wiadomo, żeby to wrzucić, ściągnąć, to trzeba niestety drabinę. Deski też nie są jakieś zbyt lekkie, więc jest troszeczkę wysiłku, ale to sobie leży, jeść nie woła, nie przeszkadza. Fajnie wykorzystane miejsce. Kolejny, mamy tutaj stojak, który zrobiłem na ścinki i to raczej jest do rozebrania. Zrobiłem to, bo myślałem, że to będzie fajne. Fajne jest to, że mogę wrzucić tu ścinki, tylko ja nic z tego nie wyciągam praktycznie. Zauważyłem, że po prostu co utnę, szkoda wyrzucić, szkoda dać do spalenia, no to po prostu ląduje tutaj, więc to jest po prostu do zmiany. Rozbiorę to prawdopodobnie, może jeszcze nie teraz, niech sobie stoi, jakoś tam te ścinki są tu uporządkowane. Coś będę musiał na to wymyślić, żeby jakieś te ścinki, no typu nie wiem, no mam takie fajne Cieniutkie listeweczki, no szkoda tego wyrzucić. Po prostu trzeba to wszystko zużyć, tylko że jak to leży w tej formie, to ja tego nie zużywam. To po prostu tu leży, ja dorzucam nowe i tyle. I idąc tutaj dalej, w sumie tutaj to nic ciekawego, stolik z Krega, bardzo fajny, używałem go już do montażu jakichś ramek. Super sprawa, jak się ustawi go, to naprawdę jak mamy stałe ustawienia, złożyć jakąś ramkę to jest naprawdę chwila czasu, więc fajnie się do tego sprawdza. Tu jakieś drewno, drewno leży, trzeba to wszystko w końcu wykorzystać. Strugarka grubościówka ta sama, czyli mój Record Power. No ta maszyna zostanie ze mną, bo do momentu jak tu w końcu trafi coś większego. Na razie jest, fajnie się sprawdza, odciąg to był. Tutaj mamy Jeta szlifierkę, naprawdę fajna szlifierka. Jestem z niej dość zadowolony. Przyspiesza mi, tak jak robię na przykład deski sztorcowe, znacznie mi przyspiesza to szlifowanie, więc naprawdę fajnie się sprawdza. No miejsce jeszcze takie jest dla niej, wiecie, wstępne. Tutaj raczej będzie odciąg w tamtym rogu, ale jest to jest. Idziemy dalej, taśmówka. Chyba jeszcze nie było rok temu taśmówki, tak mi się zdaje. No to o niej już mówiłem, że ona jest do sprzedania, bo ja po prostu nie jestem mechaniczny, tak? Nie jestem mechaniczny, więc po prostu ona jest do sprzedania, kupię sobie jakąś nową i będę zadowolony, a tak na razie sobie stoi. Tu mam moje miejsce na ścinki i po prostu co jakiś czas przyjeżdża kolega, to mu to oddaję, oczywiście drewno same, nie tam żadne płyty, takie rzeczy do spalenia, ale to też trzeba coś lepszego wymyślić, bo to straszy, straszy i tyle. Kolejnie mamy ściany narzędzi ręcznych, to też wykonałem w tym roku. Fajnie wszystko naprawdę tutaj. Te uchwyty mogę tylko niektóre poprawić, bo są rzeczy, które tak... O, widzicie, troszeczkę tu mimo, że jakiś magnes dałem, to ten magnes jest za słaby i niektóre te tak... I niektóre te narzędzia wiszą, ale lepiej ich nie dotykać, bo coś może spaść, więc tutaj jeszcze trochę rzeczy mam do poprawy, ale fajnie jestem zadowolony z tego, to wszystko zakurzone, bo dawno nie miałem okazji tego używać. Strugnica była, miałem w tej zimy robić po prostu nową strugnicę, ale się nie wyrobię, nie ma szans. Strugnica własna to jest projekt na przyszły rok, dwa, zobaczymy. Udało mi się za to skończyć tą ścianę, prawie skończyć. Te szafki wykonywałem, to macie z tego filmy. Tutaj to są takie gotowe kontenerki biurowe kupione. To nie ma z tego <laughs> co nagrywać. Górę pewnie jeszcze będę zmieniał z czasem, bo takie magazynowanie na otwartych półkach troszeczkę mi nie przeszkadza, troszeczkę mi się nie podoba, więc tutaj po prostu coś wymyślę innego, żeby było. Ale z tej ściany jestem naprawdę mega zadowolony. Mam tutaj tyle miejsca do przechowywania, tyle rzeczy mi się tu mieści. Nawet większość szuflad jeszcze mam pustych, bo po prostu nie byłem w stanie tego uporządkować, tak jak tutaj. To chyba tylko w jednej szufladzie. O, tu są jakieś rzeczy BHP, reszta jest puste. Więc jeżeli chodzi o tą ścianę, to jestem naprawdę mega, mega, mega zadowolony. Super był to pomysł. Mam tu tyle szuflad, łącznie tak jak właśnie liczyłem ostatnio, mam 72 szuflady.
I jest to <laughs> w zupełności mi to wystarczy. Pewnie dobiję do większej liczby, ale na razie jestem naprawdę mega zadowolony z tego. Mam tutaj kupę rzeczy upchanych. Co prawda jeszcze muszę poopisywać, porobić porządki w tych szufladach, ale to w swoim czasie to jeść nie woła, może sobie być. Oczywiście stołeczek, bo stołeczek musi być, żeby czasami na czymś usiąść. No i tu mam jeszcze laser. W tym roku chyba jeszcze nie odpalany, ale już zrobiłem sobie z niego wyrzut spalin na zewnątrz, więc będę go w końcu używał. W końcu do czegoś go użyję. On jest tak zrobiony niżej, że tutaj jak coś długiego położę sobie do cięcia na ukośnicy, nie będzie mi to w żaden sposób przeszkadzać. Więc naprawdę fajnie to sobie wszystko wymyśliłem. Przynajmniej tak myślę. No i oczywiście na środku stoi mój stół roboczy, który myślę, że jest no jedną z lepszych rzeczy, jakie wykonałem tutaj na stolarni. Tak samo milion szuflad, blat. Jedynie ten MDF na blacie. Tutaj wiecie, czasami jakieś mokre rzeczy, czy nawet wam właśnie, czy ślady po kubkach, no to to już się troszeczkę poodkształcało. Może po prostu dam jakąś HDF-kę, trójkę na to sobie rzucę, przykleję. No bo ten MDF i raz już brzydko wygląda, cały porysowany, mimo że ja go zabezpieczyłem tym jakimś olejem, no ale to nie jest to. No tutaj mówię, ślady, jakieś okręgi mam po napojach, ja czasami jakiś klej spadnie, jak to na stole roboczym, tak? Więc tutaj wszystko super, tylko blat jest po prostu do zmiany. No i ostatni projekt, jaki zrobiłem, czyli na szybko taki właśnie stolik tutaj do piły, żeby sobie powiększyć pole robocze, bo ta piła Milwaukee jest dość mała, ale ten stolik, no tu kilka osób pisało, mogłem dać wkręty z drugiej strony. To jest projekt warsztatowy, on na pół roku, rok, zobaczymy, aż tu w końcu trafi jakiś solidny sprzęt. Na razie tak jest i to mi w zupełności wystarczy. Czyli jak możecie zobaczyć, troszeczkę przez ten rok zmieniło się w warsztacie. Powoli urządzam to sobie pod swoją przyszłą działalność. I co? Dziękuję Wam bardzo za ten rok. Myślę, że kolejny będzie podobny. No mówię, nie oczekujcie tutaj ode mnie cudów, że w przyszłym roku jeszcze będzie milion projektów. Jeszcze nie będzie. Myślę, że jeszcze z rok trzeba poczekać. I to by było chyba tyle. No tutaj wiecie, 43 metry kwadratowe? Chyba tak. Chyba 43 metry. No już nawet nie pamiętam. Więc cudów tutaj nie będzie, ale jak dla mnie samego w zupełności to wystarczy. Jeszcze raz dziękuję Wam za to, że mnie oglądacie. Dziękuję również moim sponsorom, bez których no tak do przodu bym się nie posunął, myślę. No naprawdę te współprace bardzo wspomagają mój kanał i to dzięki nim jestem tu, gdzie jestem. Ten film nagrywam również dla siebie po to, żeby sobie za rok przypomnieć, jak to wszystko wyglądało. Bo wiecie, pamięć już nie ta, przez rok dużo się może zdarzyć, a tak ja też w pewien sposób sobie to wszystko odświeżam.
A w tym roku jeszcze pojawi się jeden projekt, bo muszę jeszcze zrobić szafkę na Lego, bo teraz mój synek starszy dostał bardzo dużo zestawów Lego, więc ostatnie czasy tylko je składałem, no i trzeba gdzieś je magazynować, tak? Więc buduję szafkę, podstawę już mam, cały czas nie mam czasu, żeby pojechać kupić płytę, bo to będzie albo ze sklejki, albo płyta stolarska. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało, no żeby to pasowało mi po prostu do łóżka, które wykonałem, żeby tak samo było jasne. Jeżeli płyta stolarska będzie dąb, to raczej nie, jesion może tak, no zobaczymy, co będzie jasne, ale to jeszcze teraz w grudniu planuję to skończyć. A, powiedziałem starszy, bo jeszcze w sierpniu urodziło mi się drugie dziecko, drugi synek, więc wiecie, no musicie wybaczyć, naprawdę tego czasu nie ma za dużo, doba ma tylko 24 godziny, a jeszcze trzeba spędzić trochę czasu z dziećmi, z rodziną, trzeba znaleźć ten złoty środek, wszystko to sobie wypoziomować. Dobra, ja już więcej dzisiaj nie przeciągam, dziękuję Wam jeszcze raz i widzimy się w następnych filmach. Na razie.